Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam na błyskawiczne ciasteczka z marmoladą do popołudniowej kawy dla niespodziewanych gości. Do miski wsypujemy przesianą mąkę i dodajemy startą na tarce o dużych oczkach margarynę. A na końcu wlewamy maślankę. Dłonią wyrabiamy ciasto. Stolnicę posypujemy mąką i wałkujemy placek grubości około jednego centymetra. Foremką wycinamy ciasteczka. Na formę wyłożoną papierem do pieczenia wykładamy ciasteczka. A na każdym ciasteczku nakładamy warstwę marmolady. Ciasteczka pieczemy około dwudziestu minut w piekarniku nagrzanym do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.